Siema, siema, z tej strony Karl Low, a dzisiaj sobie zagramy szybką arenkę solo. W sensie, no, pokażę wam, dlaczego nie warto grać solo zwykłych. Grajcie sobie zawsze arenkę, ponieważ arenkę się fajnie gra. E, Pamiętajcie, żeby zostawić suba, zostawić łapkę w górę, wpisać mój kod twórcy w sklepie karol kropka p l sześćdziesiąt siedem. Nie zapominajcie o tym, bo to jest bardzo ważne, widzowie. Lądujcie na tej pompie, proszę nie, nie lądujcie, widzowie, tutaj, dzięki. Dobra, ten mi uciekł niestety. Jeden jest nade mną. Nade mną, dobrze. Robimy stąd naurę. Mam macu. Kawy by się bardzo przydały, dobra jest. Sobie rozwalamy frajerów. Wchodzimy, widzowie. Musi się udać. Ja już się wystraszyłem. Legia Warszawa, widzowie. Widzimy go. Ponieważ gram na wallhacku. Skringe'owałem teraz, pozdro Xenox. I później mi wspomni. Dzięki, dzięki za używanie, widzowie, kodu. Wbijajcie na Discorda. Można ze mną popisać. Widzowie, patrzcie, jaki laser poleci. Kamiefen tam jest. I Kamiefen ma kraka. No i co? No co, lecimy dur.
Agresywny przeciwnik. Mało matca. Problemy techniczne. Niestety mamy mało wszystkiego. Mamy mało wszystkiego, nienawidzę tej gry. Mam to w dupie po prostu. Wychodzę. Niestety widzowie, jestem najgorszy w tą grę. No i co? Wyzywajcie mnie w komentarzach. Naura.